W dzisiejszym odcinku wybierzemy się do paru najbardziej popularnych w Warszawie stanowisk bubble tea. W każdym wybierzemy po trzy takie same smaki, a następnie wybierzemy się do domu teenz, żeby z wszystkimi je przetestować. Generalnie jesteśmy teraz pod Big Boba i my kojarzymy to bubble tea. My tutaj nie pijemy, ale tutaj zawsze przychodzi Marcel, jeżeli przychodzi na bubble tea, bo tutaj jest jego ulubione bubble tea ciasteczkowe, takie mleczne.
Tak, ja nie rozumiem trochę Marcela, mamy chyba trochę inne smaki, ale tak naprawdę zobaczycie później, jak to co wszystko oceni.
Generalnie samo bubble tea będziemy oceniali w skali gwiazdek od 1 do 5.
A żeby test był dokładny, to w każdym weźmiemy aż 3 smaki, czyli truskawka, mango i jakiś smak mleczny.
Tak. Dzień dobry.
Dzień dobry. To po pierwsze poprosimy dużą bubble tea na zielonej herbacie.
Dużo nie mało?
No. Nie mamy małej.
Małą seba?
Nie ma małej.
Jest, nie ma małej.
No to duża.
Fajnie, ej, w ogóle to jest dla mnie taki raj na ziemi, bo ja dosłownie wszystkie moje pieniądze, od kiedy tu mieszkam, wydaję albo na jedzenie z Boberą, albo jak chodzę z nią na bubble tea i mam po prostu dzisiaj dzień w raju, bo będę miał tyle bubble tea w domu, że jeżeli nikt ich nie ruszy później, to będę miał zapas na tydzień.
No.
I mamy już gotowe bubble tea, są tutaj, wyglądają przepięknie i naprawdę jak ja przeważnie nie piję w Big Boba, to naprawdę wygląda to naprawdę spoko i patrzcie, ile jest kuleczek, bo wzięliśmy tylko dwa smaki, a jest ich tyle, co w Crazy Bubble przy użyciu 5, więc nasz problem w sumie się trochę rozwiązuje.
Ale one ładnie wyglądają, no. Ej. Tak.
Dla mnie niesamowicie wygląda to, jak ja nie piję mlecznych, to to wygląda naprawdę przepięknie.
Więc oceniamy to jak na razie bardzo dobrze, zobaczymy, co powie o tym reszta i lecimy do kolejnego stanowiska.
I mam ochotę już to wypić.
Ja też.
Lecimy do Crazy Bubble'a. Generalnie my teraz idziemy do lokalu, który odwiedzamy najczęściej, czyli...
Crazy Bubble.
Bo zawsze jak jesteśmy w galeriach Młociny, a zawsze jesteśmy tutaj najczęściej, to właśnie chodzimy tutaj na nasze bubble tea. Także co, chyba idziemy je kupić.
Tak, jest najbliżej, w sumie my bardzo dobrze znamy ten smak, chociaż nie braliśmy akurat samej truskawki i samego mango, więc to będzie też coś nowego do oceny. Patrzcie, mamy tutaj w ogóle kuleczki, na przykład malina i nie ma mango, ale marakuja jest podobna, więc ja bym wzięła marakuję.
Tak, i generalnie tutaj jest dużo większy wybór, jeżeli chodzi o te dodatki, dlatego też lubię chodzić do Crazy Bubble'a, bo ja uwielbiam żelki w bubble tea.
Mhm.
Mamy kolejne bubble tea i lecimy dalej.
Tutaj na przykład była opcja, żeby wziąć małe, wzięliśmy małe, żeby aż tyle nie wydawać, ale w sumie to podobnie wyglądają kolorami.
Ej, pierwszy raz wziąłem małe bubble tea w życiu.
Ja też, to się nie opłaca.
Nigdy nie widziałem takiego małego bubble'a.
Jak już bierzesz bable, to się nasyć, a nie. Mamy mało czasu, więc szybko idziemy do kolejnej miejscówki. Tak. Dobra, znajdujemy się właśnie w miejscu, które nie sądziłam, że kiedyś wam zdradzę, bo jest to moje ulubione miejsce z bubble tea. Chodzę tam od paru lat i nie ma tu zbyt wielkich kolejek, bo nie jest to ogromna sieciówka, która jest w każdej galerii. I ja myślę, że wygra to dzisiejsze zestawienie, ale zobaczymy.
Najlepsze. Serio, to jest jedyne bubble tea, w którym rzeczywiście czujesz się, jakbyś pił herbatę smakową, a nie po prostu jakiś słodki soczek.
Tak.
Więc mam nadzieję, że Teenziakom też to podpasuje, ale na tyle, żeby nie chcieli tutaj i tak przyjeżdżać z nami.
Tak. I wy też, jeśli chcecie po prostu to przetestować, to zapraszam, ale nie kolejkami, bo ja tu muszę mieć luz w moim miejscu, tam macie drugie.
Tak.
Naprzeciwko, tam możecie sobie chodzić. To będzie tak, truskawkowe boba i pomarańczowe boba.
Boba.
Jest.
Smacznego.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, miłego. Odebraliśmy picie i...
Generalnie, kiedy szliśmy do następnego lokalu, znaleźliśmy po drodze jeszcze jeden, który nazywa się Pij Herbatę. W ogóle nigdy w nim nie byliśmy, ja nigdy o nim nie słyszałem.
Ja też. Ja też nie, więc jestem zdziwiona. To będzie coś nowego i może nas serio pozytywnie zaskoczy.
Tak, może to będzie nasz nowy ulubiony lokal, chociaż myślę, że może być ciężko, a wy dawajcie razem z nami po kolejne bubble tea.
Idziemy. Mam dobre przeczucie.
Ja też, naprawdę spoko.
To mamy już swoje bubble tea. Patrzcie, to co tutaj jest inne, to mamy Hello Kitty na opakowaniach.
Patrzcie, jakie słodziutkie i na każdym jest inne i na przykład ja bardzo lubię takie rzeczy, bo dodaję to takiego uroku i mamy tutaj brown sugar, który jest z tapioką, bo tutaj brown sugar był wydawany, nie był wydawany bez tapioki, więc mamy go z tapioką, może będzie smakował dużo lepiej.
Mhm. Tylko z
I co? Zostały nam jeszcze kilka miejscówek, więc lecimy. Ja już się nie mogę doczekać, aż wrócimy do domu teenz, wszystkim pokażemy, jakie super rzeczy kupiliśmy i z wszystkimi się wypijemy. I z wszystkimi wypijemy te bubble.
<laughs> Wszystkimi się wypijemy.
Okej, no to my jesteśmy teraz przed Bubble Joyem, czyli chyba naszym ostatnim lokalem. Ja na przykład ten smak znam bardzo dobrze, bo ja przez tak naprawdę 3 lata swojego życia byłem głównie Bubble Joya i trochę mi się już przepił.
No chyba tak. Ja akurat miałam bardzo blisko moją ukochaną miejscówkę, więc często tu nie zaglądałam, a teraz będziemy mogli zrobić dogłębny test. Dzień dobry.
Dobry. Dzień dobry.
My byśmy chcieli zamówić 3 razy bubble tea. Jedno mleczne, jest brązowy cukier smak, plus na zielonej herbacie 2 pozostałe.
Dobra, tylko ten brown sugar z czym? Z tapioką?
Właśnie bez niczego.
Bardzo lubię w Bubble Joyu to, że robią tutaj oni takie różne kolekcje, jak na przykład kolekcję kapibary, czy kolekcję...
Kapibary?
Tak.
O kurna.
No patrz, no kapibara i są różne smaki co miesiąc, albo kolekcję zodiakalną, gdzie w tamtym roku na przykład, to było chyba w tamtym roku, były wszystkie znaki zodiaku, jak był ich okres i był to taki unikalny smak i one wyglądały przepięknie i zawsze na jakąś porę roku, czy na jakąś okazję jest tutaj coś takiego zrobione, więc to jest dla mnie bardzo na plus.
Ej, słodkie.
Mamy mały problem, bo nie mam mango.
Smaku mango.
No a ja mam marakuja, to praktycznie tak samo.
To marakuja jest najbliżej.
To weźmy marakuję. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Mamy już swoje napoje, także wszystkie lokale zostały już zaliczone.
Tak, jesteśmy oficjalnie największymi chyba znawcami w Warszawie bubble tea i w sumie na całym świecie.
Już wiemy, gdzie mamy pojechać. A wy dajcie znać, czy chcecie bubble tea od teenz, albo może piosenkę pod tytułem Bubble Tea.
To było mega fajne. A zobaczymy się już pewnie na teście.
To mi się wydaje.
Słuchajcie, jesteśmy już w domu i mamy przed sobą przepiękny widok, czyli bubble tea z 5 różnych firm.
Staraliśmy się wybrać jak najbardziej zbliżone smaki, jak najbardziej zbliżone dodatki. Nie zawsze udało się to zrobić. I jakbyś miała na starcie powiedzieć, które bubble tea myślisz, że będzie twoim faworytem?
Mhm. Ja myślę, że to, bo już je dobrze znam.
Ja też myślę, że niezmiennie to będzie moje ulubione bubble tea, ale jestem bardzo ciekawy też tego.
Ja też.
Ale to zobaczycie później, a my teraz może zawołamy pierwszą osobę, która będzie to dla was recenzować, także Wiktor! A my zmykamy.
To ja. Dobra, słuchajcie, trzeba najpierw słomkę ogarnąć. Ej, słabo. Uderzyło. Takie średnie bym powiedział. W sensie ogólnie, jeżeli chodzi o buble, to zawsze wolę żelki niż kuleczki. Żelki są o wiele lepsze. Te szczerze same mi bardzo do gustu przypadają. W sumie bym powiedział, że jakbym takie rzeczy spróbował, to bym raz nie wypił.
Bardzo słodkie. Ja nie powiem, ja bardzo często akurat piję.
Z Crazy Bubble, ale wiecie co, one są bardziej takie sokowe niż herbaciane. Zobaczymy, jak będzie w kolejnej herbacie, ale no muszę powiedzieć, że naprawdę tutaj słodycz to jest na pierwszym miejscu.
Ja do Crazy Bubble chodzę bardzo często, bo praktycznie codziennie, bo jest najbliżej naszego miejsca zamieszkania i ja go piję litrami, więc ja znam ten smak, jednak przeważnie wybieram mieszankę smaków, czyli na przykład mango z truskawką, ale nie osobno. Także sprawdźmy, jak smakuje truskawka. Mocno truskawkowa, ale dobra!
Cześć, jestem Eliza, mam 16 lat i jestem z Konina. U mnie jest tak, że ja bym wolała z żelkami. Kiedyś zawsze tylko kupowałam bubble tea z kuleczkami, a teraz nie ma mowy, że kupię z kuleczkami. Lubię też, ale zawsze jak chodzę na bubble tea, to kupuję tylko żelki. Te też jest dobre.
Sprawdźmy. I to jest chyba truskawkowe z tego co wiem. Okej. Mega, mega fajne. W sensie fajne. Dobre.
Mniej, więc lecimy. Ej, mega dobre, jest takie słodziutkie. Uwielbiam, jak bubble tea jest słodkie. Wtedy jest najlepsze. Okej, na razie to mi bardzo smakuje, więc pozytywnie jestem zaskoczona.
Nie wiem, czy ja mogę jakąś rzetelną opinię dać, skoro się nie znam na tym, ale słyszałem, że te szalone buble są spoko. Nie no, to jest spoko, ale nie jest najlepsze, jest spoko. Piję na pewno lepsze, to banko.
Zobaczymy następnego. Aż mi w buzie chlapło. Dobra, próbujmy. Ten smaczek o wiele lepszy. Ale szczerze, no za dużo tutaj nie jestem w stanie powiedzieć. A bo tu są same kulki, to nie ma w ogóle żelków. No to daje każdemu zero od razu. Przez to, że nie ma żelków.
Jeśli chodzi o mango, o kurde, jeszcze słodsze. Powiem tak, jeśli jest bardzo zimny dzień, no to nie będzie to dobra opcja chyba. Jeśli sobie dodacie kostek lodu na przykład w taki mega gorący dzień, no to będzie wtedy chyba lepiej, ale jak mówiłam, tu są takie bardziej, bardziej sokowe te opcje.
Ja z rzeczami mango mam duży problem, bo ja samego mango jakoś tak bardzo nie lubię i tylko nieliczne rzeczy mango mi smakują. To jest dużo lepsze. I to jest top of the top, jedno z lepszych bubble tea, jakie piłem w Crazy Bubble'u. Bardzo mi smakuje. A wy dajcie znać też, jaki jest wasz ulubiony smak bubble tea.
O Jezus Maria, abym teraz to zabrała do picia i ja powiedzieć, jakie to jest dobre. No to chyba zgadłam smaki. To mi bardzo smakuje, jest dobre.
Łe, to jest mega słodkie. Takie dziwne, dziwne aż.
To już jest trochę bardziej takie kwaśniejsze, więc na razie moim zdaniem to smakuje mi najlepiej.
To gorsze, kulki lepsze, ale gorsze. Okej. Nie, tragedii nie ma, ale ogólnie nie wiem, jakie są jeszcze inne te w ogóle marki, więc może być tak, że to jest jedno z najlepszych, a może się okazać, że najgorsze.
Co to za smak jest jakiś dziwny? Bobera, co to jest za smak?
Brązowy cukier.
Dosyć specyficzny, ale mega słodki jest. Jeżeli chodzi o tą pierwszą, no to w sumie smak mnie w ogóle no, nie przekonał, tak naprawdę. Drugi był trochę lepszy, ale przez to, że są mleczne też bubble tea na samym końcu co było, to uważam, że one są o wiele lepsze niż te pierwsze. Jeżeli chodzi o całą ocenę, na 5 gwiazdek dałbym takie 3. 3 gwiazdki.
Ja praktycznie nigdy nie piję mlecznych bubble tea. Rzeczywiście dosyć dziwny smak. Aczkolwiek jakbym miała powiedzieć, to chyba jest to najlepsza opcja z tych, bo jest mniej słodka, bardziej taka kawowa. Jeśli miałabym tutaj dać jakąś ocenę, a jestem dosyć krytyczna, bo myślę, że mogą być jeszcze lepsze tutaj opcje, dałabym takie bezpieczne 3,5.
Ja mlecznych smaków za często nie piję. Jedyne mleczne smaki, jakie piłem, no to może jest jakaś mrożona kawa, bo ja mam problem z laktozą i ja z tego co wiem, to tutaj jest normalne mleko, więc prawdopodobnie wyląduję na kiblu po tym <laughs> odcinku, jak się tego wszystkiego napiję. Ale no co, trzeba sprawdzić. Mleko z cukrem trzcinowym. Ale nie jest złe! A jeżeli chodzi o ogólną ocenkę, no nie wiem, no chodzę często, więc nie mógłbym ocenić tego na dwójkę albo jedynkę, więc dla mnie to by było takie 3,75. Jest spoko, ale wiem, że są lepsze bubble tea, może tutaj też się takie znajdą.
Zawsze chciałam spróbować mlecznego, ale nigdy nie kupowałam, bo bałam się, że jak kupię, to potem będę żałowała, że wydałam pieniądze na coś, co mi nie smakuje. Tu są kuleczki? To jest takie ciemne pod spodem, ale nic nie widzę. Tu nie ma żadnych kuleczek. O Jezus. Szczerze, nie smakuje mi bardzo. Okej, no to ocena tej firmy, czyli to jest Crazy Bubble. Dałabym takie 3, bo bardzo minus u mnie był z tym bubble tea, który nie było kuleczek. Też truskawkowe mi jakoś mocno nie przypadło do gustu, najlepiej mi ten smakował.
Jestem tego ciekawy, bo ja na co dzień ogólnie piję dużo mleka. Nie wiem, no po prostu biorę mleko z lodówki i piję mleko. Dobra, to jest ohydne. Aż się oplułem. To idzie tutaj, to tutaj. To na pewno tutaj. I moja ogólna ocenka to jest 3,5 gwiazdki na 5.
Dziwne takie, mega dziwne, nie smakuje mi to mleczne, więc wydaje mi się, że to było najlepsze. No i w sumie oceniłabym je taką kolejnością, jak stoją tutaj. A jeżeli chodzi o całość, oceniłabym ją na 3,5 z powodu tego, że jeszcze nie wiem, jakie będą następne.
Bardzo dobre mleko, krowie. Z dodatkiem brown sugar. Spoko, no co, no mleczko po prostu. <laughs> Ale one są takie dla mnie zbyt chemiczne, coś w tym stylu. Na pewno to nie będzie full, na pewno nie będzie 4, myślę, że 3 to jest dobra taka ocenka, bo czuję taką chemię w nich. Zawodowy tester Borygo.
Czas na firmę Big Boba. Zobaczymy, co tutaj prezentują. Ej, to jest fajne. To mi smakuje bardziej niż wcześniejsze.
Ogólnie mam przeczucie co do tego picia, bo <laughs> wiem, że Gawronek jest wielkim fanem tutaj tej firmy, ale no ja tak średnio jestem przekonana.
Ej, to jest lepsze, bo jest mniej słodki, a ja bardzo na to patrzę.
Ja nie lubię bubble tea, ja nie jestem aż taki wybredny, więc... Niedobra. Kuleczki lepsze, picie takie... Takie se jest, no w sensie... Jakbym wypił, to bym wypił, ale raczej sam bym nie kupił tego.
Ale to jest dziwne. Ja to czuję cynamon. Nie wiem, czy tutaj są kuleczki takie. Ogólnie dobre. Trochę mi smakuje. Ale większą robotę tutaj smaku robią kuleczki niż sam sok.
Zawsze do niego idę. Nie wiem, czemu wybierałem Crazy Bubble. Totalne odkleję. Patrzcie, zobaczcie, jakie tutaj serduszka piękne. Coś pięknego. Tak więc za stylizację tutaj też trzeba dać ocenkę. <laughs> Nie no, żartuję. Dobra, pijemy. No, to jest prawdziwy smak, naprawdę. Serio, bardzo mi to smakuje. I najlepsze jest to, że jak idę do Crazy Bubble'a i piję tego całego bubble'a, to zaczyna mnie brzuch boleć. A jak piję Big Bobę, to naprawdę brzuch mnie nie boli od tego.
Mega słodkie, dziwne, ale dobre.
Generalnie ładne są te kubki, to mi się podoba na pewno i to jest fajne. Słodkie, dobre, nie za słodkie, więc... Ale porównywalne do tamtego, tak mi się wydaje. W miarę porówno.
Zobaczę, co marakuję. Te trochę gorsze, takie bardziej, o wiele bardziej wodniste.
Ej, smakuje mi to, mimo że jest mniej słodkie. Jak dla mnie to na razie wygrywa.
W ogóle ono mi się wylało w samochodzie, one są tak nieszczelnie zamknięte, że gdziekolwiek je weźmiecie w samochodzie czy coś, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że one się rozleją. To smakuje jak woda trochę. To też mi nie smakuje za bardzo.
Ale obleśne. To smakuje tak jak taka trochę brudna woda z kranu. Nie, że próbowałam, <laughs> ale to tak pachnie nawet.
No ten jest gorszy. Ten na pewno jest gorszy od tego. Tutaj jest tak bardziej słodziutko. Fajnie, ja lubię takie słodkie rzeczy. Czuję mango, a ja zbytnio mango nie lubię.
Smakuje trochę jak morela i brzoskwinia. Nie wiem, jaki to jest smak, ale też dziwne, ale fajne. Ja lubię takie smaki, takie dziwne, bo one są takie właśnie inne i tak wciągają.
Bo to na przykład dla mnie jest lepsze. Nie jest tak, że to jest przesłodkie po prostu i mógłbym to normalnie wypić całe. Mi każdy z tego bubble tea będzie smakowało, bo jednak fajny jest ten case z tymi kuleczkami. Pamiętam zawsze, jak coś miało kuleczki takie, to brałem. Na przykład były lody, zawsze brałem te lody, więc bez znaczenia jakie to będzie picie, to i tak będzie dobre.
Uwaga, ostatni mleczny. Nie, ten o wiele gorszy. Tutaj bym dodał coś takiego, że w sumie w tamtym wcześniejszym te smaki owocowe mniej mi pasowały niż Crazy Bubble'u. Te są o wiele lepsze moim zdaniem, ale ten mleczny jest o wiele gorszy niż Crazy Bubble. Więc sobie to robi delikatną przewagę, więc całokształt daje ocenę, no niech będzie 3,5.
Nie, tutaj czuję trochę taki plastik. Mimo tego, że tutaj totalnie na minus, to te dwie herbaty przeważają i dałabym 3,75. Będziemy się tak rozdrabniać.
Jeszcze gorsze. Naprawdę mi to nie smakuje. Ej, jak uwielbiam bubble tea, to ta Big Boba mi nie siedzi i gdybym miał ją ocenić generalnie, no to truskawka była rzeczywiście najlepsza z wszystkiego. A taka moja ocenka, no to dałbym taką dwójeczkę raczej. Raczej wyżej nie.
To jest po prostu mleczko. Ale to coś jest właśnie na dole? Czy to mogę zadrapać, żeby to się wymieszało? To jest czekolada! Teraz jak to wymieszałam z tym dolnym czekoladą, to smakuje jak mleko czekoladowe, więc dobre. Moja ocenka Big Boby to jest takie mocne 2.
Okej. Jest na pewno o wiele lepszy niż z Crazy Bubble'a. Wolę te smaki. Tutaj brakuje mi jakiegoś takiego ciastka w środku albo takiego karmelu. A tak samo z cukrem, mech. Ja tutaj Big Bobie daję naprawdę 4,5.
Okej, jeżeli chodzi tutaj o mleczny, to tutaj jest chyba gorszy, no ten mleczny mi bardziej smakował. Taki dziwny posmak na sam koniec, więc ten mleczny totalnie out. Big Bobowi <laughs> daję 3.
Dobra, mleko jest na pewno gorsze od tamtego. Tamte było takie słodziutkie, jakbyśmy jakiś słodzik, smaczek dodali, a to jest takie, coś tam się gryzie w środku. Ale jako iż zależy bardziej mi na soczkach, to są na pewno lepsze niż tamte, więc dałbym tutaj coś koło 3,5.
Pij herbatę bubble tea to go. Pierwsze uderzenie. Poczułem taki smak dzieciństwa, tak gdy byłem bardzo mały, to piłem podobne. Aż mi właśnie przypomniało, tak jeszcze strzelałem ze swojego balkonu, tak w ludzi, zawsze tak ten, z tych kuleczek. Ten jest bardzo smaczny i ten jest taki sztuczny.
Słuchajcie, jestem bardzo podekscytowana, bo mam przed sobą bubble tea, których nigdy nie piłam. Wszystkie inne marki znam, a tutaj jest coś, co może mnie naprawdę pozytywnie zaskoczyć. Dobra, to jest zarąbiste. Smak jest przekozacki, nie jest to taki, wiecie, chamski syrop z wodą, chemia, tylko naprawdę tutaj czuć herbatę i jest delikatnie kwaśne, dlatego mi to bardzo siedzi.
Na razie najlepsza z wszystkich. Bardzo dobra. Fajne jest to, bo jest słodka, ale też czuć tutaj tą herbatę. Czuć rzeczywiście to jest bubble tea.
Ale to jest mocno słodkie. Jezu, bardzo słodkie. Kuleczki są totalnie inne, bo są bardziej mięciutkie i od razu jak tylko dotknę językiem, to już przebijają się. A po wcześniejszych, co próbowałam, były takie twarde. Kurde, czy to mi smakuje? A bardzo słodkie trochę dla mnie. Dobre, ale za słodkie dla mnie.
Jak na razie najgorszy ze wszystkich. Dziwna konsystencja i te kuleczki takie miękkie są. Od razu jak wpadają ci do buzi, to ich nie rozgryzasz, tylko od razu one pękają. Dość średnie.
Takie pyszne, takie słodko-kwaśne, mega mi smakuje. Jeżeli chodzi o truskawkowe, to chyba na razie najlepsze.
Dobra, to jest na pewno lepsze od szalonego babla. To na pewno. No to jest takie prawie, prawie że idealne w sumie.
I ta marakuja też jest fajna. Na razie chyba te bubble tea najlepiej mi siada.
To jest mniej dobre niż to. To jest mój faworyt, bo tutaj bardziej czuć wodę i jest trochę mniej słodkie, aczkolwiek nie ma tragedii.
Dobre. W sensie mango mi chyba najbardziej smakowało w Crazy Bubble'u, bo jeżeli chodzi o smak mango, to lubię, jak jest słodki, ale jest bardzo dobry i naprawdę zaskakuje mnie to, że serio to jest smaczne, ja się tego nie spodziewałem, wiecie, randomowe bubble tea, które spotkaliśmy na ulicy, a mówimy, a wyjdziemy, żeby zrobić do testu, a okazuje się naprawdę, naprawdę przepyszne.
To smakuje jak woda, z lekkim słodzikiem. Jakby, nie wiem, nie smakuje mi to strasznie. To jest za słodkie, a to jest prawie w ogóle nie słodkie. Dwa różne.
Ciągle ten środkowy we wszystkich mi tak średnio siedzi, tylko w Big Bobie było w miarę spoko. A tutaj <laughs> serio nie.
Jak sama woda. Nie smakuje mi. Na razie też To jest najgorsze z tych wszystkich mango marakuja.
To też jest super. Dla mnie właśnie ważne, żeby to nie było takie, że masz problem już z tą końcówką, jak to pijesz. To jest zbyt słodkie, już po prostu masz takie, że nie chcesz tego pić, bo przesładza. To jest takie właśnie idealne w punkt.
A słuchajcie, też jeszcze ważna kwestia, bo ogólnie w tym całym mlecznym tutaj co jest, to oni tutaj dawali tapiokę od razu. W sensie nie było innej możliwości zamówienia tego, więc dobra. Następne. Naprawdę super jest to bubble tea. Ogólnie jeżeli chodzi o te bubble tea, to na razie było ono najlepsze z tych wszystkich, które piłem i daję na razie 4,5, bo nie wiem, czy coś może być lepszego, najwyżej potem na samym końcu zmienię ocenę.
Nie siedzi mi to. To mi trochę smakuje jak matcha, a ja bardzo nie lubię matchy. Ciężki wybór przede mną, jak to ocenić? No ja myślę, że jeśli dobrze im idzie z tymi owocowymi smakami, to mogłam tam jeszcze wrócić. Dam im tutaj trochę na zachętę czwóreczkę, przez to, że naprawdę tutaj jest pro.
Chyba najlepszy smak mleczny z tych wszystkich, co tutaj były. Ogólnie jakbym miał to podsumować, nawet nie wiem, czy to nie jest najlepsze bubble tea stąd. I dałbym chyba tutaj średnią 4, tak mi się wydaje.
No jest takie pomiędzy. No wszystkie tak samo smakują, jak takie mleko po prostu. Dałabym tego ocenkę mało, bardzo mało. 1,5. Bardzo mi nie smakuje, naprawdę.
Nie, mogę to wypluć? <laughs> Tak nienawidzę żabiaki. Serio jest bardzo niedobre. Mogę to tutaj wypluć? A szczerze, to mleko też jest niedobre, tak jak w Crazy Bubble'u. Ja daję tutaj 2 gwiazdki. Napiłbym się, gdybym był bardzo spragniony, ale tak to bym tego nigdy nie kupił.
Dobre. Takie trochę miodowe. Jest słodziutkie jak woda z miodem. No ogólnie oceniam chyba na 4, bo te dwa smakują mi najbardziej. Tam nie smakuje, ale w porównaniu tych dwóch do tamtych, to są najlepsze.
To na przykład nie jest słodkie, ale też jest dobre. A teraz spróbuję z tapioką, tak. Z ciekawości. No z tapioką jest kozak. Samo mleko nie jest słodkie, ale też chyba o to chodzi w tym wszystkim, nie? Pij herbatę, 4,5. Mega kozak.
Dobra, mamy Bubble Joya. Kiedyś piłem, pamiętam na pewno, że kiedyś piłem, ale chyba słabo, znaczy dosyć słabo mi smakowały. Zobaczymy teraz. Ten jest mega słodki, ale jest dosyć smaczny. Bardzo mi pasuje.
O kurde, pierwszy raz piję aż tak kwaśną truskawkę. Jest zarąbiste.
Bardzo słodka, bardzo słodka, ale dobra. W sensie ja wszędzie rozpoznam smak Bubble Joya. On jest taki niepowtarzalny, że żadne bubble tea nie smakuje tak jak tutaj. Jest to słodziutkie, ale naprawdę, naprawdę dobre.
To mi smakuje. To jest dobre, ani za słodkie, ani za takie mdłe, tylko takie chyba idealnie mi się wydaje.
W sumie spoko, dobrze mi się to pije.
Mega słodkie, ale dobre. Mega truskawkowe mi smakuje i chyba jedno z najlepszych. Jest przepyszne i te kuleczki są takie fajne, bo są takie duże.
Bubble Joy, Bubble Joy, Bubble Joy. Dobre, ale bardzo słodkie. To jest już coś takiego, żeby za słodkie dla mnie.
Zobaczymy, jak sobie poradzi marakuja.
Fajna, delikatnie kwaśny, nie wiem w sumie czemu, ale mi jakoś to siedzi tak naprawdę.
Ej, znowu jest kwaśne. To jest chyba coś dla mnie, ja się naprawdę nie spodziewałam.
To jest przepyszne. Jest naprawdę bardzo dobre i to jest słodziutkie. Tutaj czuć tą herbatę. Jestem zachwycony. Naprawdę bardzo mi smakuje.
To też jest dobre. Oba nie są ani za słodkie, ani za mdłe. Mi się wydaje, że to chyba będzie moja ulubiona firma.
Naprawdę, nie lubię tego mango. Nie wiem, czy oni wzięli mango. Różnica pomiędzy truskawką a mango jest olbrzymia, moim zdaniem. I mega smakuje mi truskawka w każdym wydaniu. Tylko w tym poprzednim była taka lekko średniawa. Ale tutaj w Bubble Joyu <laughs> mega dobra truskawka, a mango już jest takie średnie.
Ten jest za to bardzo kwaśny. Jak tu jest mega intensywny smak słodki, to ten smak jest mega intensywnie kwaśny. Więc tak naprawdę z jednej strony, jeżeli marakuja i mango są kwaśne, to fajnie.
Tak samo, słodkie jak cholera. Nie dla mnie. Nie wiem, czy bym był w stanie całe takie wypić.
Chyba jeżeli chodzi o mleko, to ten jest najlepszy, bo nie jest taki kompletnie przesłodzony. Jest taki w sam raz. Idealnie, że mógłbyś to sobie pić jako taką delikatną kawusię. W sumie dam tutaj czwórkę, bo w miarę mi siedzi, ale nie przebiję to na razie pij herbaty.
Tutaj w ogóle był jakiś dodatek? Musiał być. Ale ja czuję samo mleko. Nic, nic więcej w sumie. Więc trochę nie wiem, co mam o tym powiedzieć. Dobra, jakbym miała to ocenić, to chyba poszło im najlepiej, bo te dwa smaki są zarąbiste. Jeśli chodzi o to, trochę bez smaku, więc dałabym tutaj 4,5, bo jest trochę nad pi herbatę.
Jest spoko, jednak smak brązowego cukru z mlekiem nie jest jakimś moim ulubionym mlecznym napojem. Jednak jak na tematykę tego i to wszystko, to jest bardzo dobrze. I oceniłbym Bubble Joya na 4,25. Bardzo mi smakował i bardzo fajnie, że mogłem się go napić.
No, nawet nie będę próbować więcej. Nie, to smakuje jak dla mnie jak mleko. A ja za mlekiem tak średnio przepadam. Całej firmie daję ocenkę, myślę, że 4? Tak, dałabym 4, bo no nie jest złe, dobre moim zdaniem.
I tutaj nie ma ani tapioki, ani żadnego cukru. I smakuje szczerze to jak zwykłe mleko z lodówki. Smakuje mi to. Chyba najbardziej ze wszystkich. No i co? Przez mleko na pewno dostanie to ocenkę wyżej. I myślę, że daję tutaj 4 gwiazdki. 4 gwiazdki myślę, że dobre.
Na ten moment to mleko, nie czuję w ogóle tutaj tego cukru. Czuję po prostu zwykłe nalane mleko, jakbym sobie nalała z lodówki. Chyba tutaj właśnie też na dnie nie ma cukru. Więc akurat, ale mleko jest takie dobre. Na razie ta marka zarąbiście, więc chyba daję tak samo czwórkę jak w poprzedniej.
Mleko, dobra. Jedyneczka tutaj z mojej strony. Krótko, krótko zwięźlej na temat, za słodkie.
Dobra, to jest chyba ostatnia firma, którą dzisiaj testujemy i nazywa się ona Bubble Tea 7. Truskawka, jak zawsze pierwsza. Fajna, bo mają takie grudki i one sobie tak fajnie smakują.
Przez to, że ja zawsze mieszam dwa smaki, to myślę, że często są mniej słodkie, ale i tak lubię w nich to, że tutaj są drobinki truskawki.
Jest przepyszna, jest słodziutka, ale jest najlepsza z wszystkich. Jeszcze tutaj pływają kawałki truskawek. Fajne, bardzo fajne. Chyba ja sobie zaklepię i po całym odcinku je wypiję. Serio, najlepsza.
Bardzo dobra. To jest chyba wszystkich bubble tea, co próbowałam, to teraz to jest chyba najlepszy smak z truskawkowy, jakich piłam, tak mi się wydaje.
Ej, najlepsze ze wszystkich.
Nie spodziewałem się totalnie po tym pudełeczku, że to będzie takie dobre. Idealne.
Przepyszna ta truskawka, chyba najlepsza. Tu ma taki intensywny smak, jednak czuć to bubble tea, więc na razie jestem pozytywnie zaskoczona.
Dobra, jest okej. Jest słodkie, ale nie tak jak tamte. Nie tak jak poprzednie. To jest naprawdę git.
Zacznę marakuję. Ta marakuja też fajna. Tu czuć chyba najbardziej owoc z tych wszystkich, które piłem.
O kurde. Ej, nigdy nie piłam u nich aż tak słodkiego mango. To jednak trochę na minus, wiecie? Tu trzeba sobie dobrze wymieszać smaki, żeby wyszło wam coś, co lubicie. A tu jednak, no, czuć tą słodycz.
Lepsze niż w Crazy Bubblu, a w Crazy Bubblu mango chyba mi smakowało najbardziej. Więc znowu kolejny smak tutaj, który smakuje mi rzeczywiście najbardziej.
Powiem wam, że już ciężko mi to w ogóle ocenić, bo już tyle próbowałam tych bubble tea, że już mi się smaki mylą, ale to też nie jest złe.
No i tu znowu to samo powtóreczka, bardzo średnie, mango. Po prostu przez to, że ja nie lubię mango. I to tylko i wyłącznie przez to.
Mango też jest dobre. Może chyba to z Crazy Bubble było delikatnie lepsze, ale to mango bardzo mi smakuje.
Dobra, to na pewno jak chodzi o tą mango marakuję, czy co tam było, to ten środkowy najlepszy ze wszystkich. Zdecydowanie.
Brązowy cukier. Ten jest za słodki. I chyba mi się wydaje, że jeden z gorszych brązowych cukrów, jeżeli chodzi o mleczny napój bubble tea. Tak na ogół dałbym chyba z 2,5, tak szczerze.
O kurde, jest mocno słodkie, ale szczerze wolę, żeby było mocno słodkie i żeby ten cukier był wyczuwalny, niż żebym nie czuła nic. Wydaje mi się, że jest to najlepszy napój mleczny, po prostu jest w moim typie. I ja chyba tutaj bym dała ocenkę 4,5, bo nie jest to idealne, ale i tak jest moim zdaniem chyba najlepsze albo na równi jeszcze z jednym bubble tea tutaj. Albo wiecie co? Daj tu piątkę, bo to jest serio najlepsze.
Ej, to też jest dobre. To jest bardzo słodziutkie i to też bym wypił całe. Jeżeli ktoś tutaj da słabą ocenę, to ja nie wiem, jakiego bubble tea lubi. Dla mnie piąteczka, serio najlepsze z wszystkich, ja wszystkie trzy zabieram dla siebie po odcinku, sorry Bobera.
Niedobre. Takie... Niedobre, strasznie niedobre. Myślę, że dałabym tej firmy ocenkę też takie 4.
Ej, kozackie! Ej, to smakuje jak kakao. Ej, zabieram to. Normalnie. Mógłbym to na luzie pić cały czas. Gdyby nie to, to by to było idealne, ale jest to oczywiście, ale przez to, że nie lubię mango, tak więc ja tutaj daję piątkę. Bardzo mi smakowało to.
W ogóle jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tymi bubble tea. Teraz zobaczymy jak mleko, bo widzę, że mleko w bardzo dużo w ogóle tamtych filmach psuje smak, przez to po prostu, że może to jest zwykłe mleko. A jak się tak dużo mleka napije, to mi brzuszek boli. Szczerze, w porównaniu do tego, co było przed chwilą, smakowało jak normalne mleko, a tu jest nareszcie jakby smak w tym mleku. Jest czuć ten cukier, bo to chyba jest brązowy cukier, a do tego czuć jeszcze miód i delikatnie czekoladę. Na razie najlepszy daję 4,5, na ten moment jest to chyba najlepsze, z których piłam.
Słyszałem, że Gawronkowi bardzo smakowało i chciał sobie zabrać, więc patrzcie teraz. Dobre.
Nie.
Kurczę, nie wiem jeszcze. To jest takie dobre?
Wiesz co? Masz bana, chłopie.
Dobre to jest, co? Nie byłem pewny ogólnie. Nie byłem pewny, czy to jest takie idealne. Chciałem, wiesz, chciałem... <laughs>
Masz u mnie bana. Masz u mnie bana, naprawdę.
Spoko, pójdziemy na randkę do Bubble Tea 7, co?
Chłopie. Bratku. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście randeczkę.
<laughs> Wydaje mi się, że najlepsze.
Moją i Borysa.
Nie wiem, jaką dałem najlepszą ocenę ostatnio. 4,5 chyba dałem. Więc tak naprawdę mogę dać 5.
Podsumowując wszystkie wyniki, po zliczeniu każdej oceny każdego z Teenziaków, Bubble Tea, które wygrało, to Bubble Tea 7.
Bubble Tea 7. Mega, mega się cieszę, bo jak wam mówiłam, jest to moje ulubione bubble tea i cieszę się, że kurde, wszystkim tak samo posmakowało jak mi. Więc no, możecie wpadać. My na pewno polecamy.
Tak. Dajcie też znać w komentarzu, czy chcielibyście może, żeby Teenziaki wypuścili swoje Bubble Tea, bo szczerze, to jest moje jedno z największych marzeń, bo ja bym chciał mieć swoje Bubble Tea.
Tak. Największe marzenie i ono było po prostu dopracowane do ostatniej kropelki bubble tea. O, odcinki są codziennie o 16:00, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się niedługo.
Takie.
Cześć!
Siemano!